Rower, pomysł jest bardzo dobry na te rowery. Generalnie wiem, że zaczerpnięty z innych miast, nie jesteśmy pionierem. Ale mi się wydaje z tego, co jeżdżę po Polsce, nie tylko po Polsce, te rowery to są bardzo dobra opcja.
To generalnie pomysł uważam za bardzo dobry, bo tak jak widać, korzystam i się przydają, też widać, że co chwilę ktoś jedzie. Także uważam, że jak na takie przemieszczanie się po centrum, tam gdzie autobusem się nie opłaca, to, to bardzo dobra inicjatywa.
Jedynie co można narzekać, to na trochę rzecz, troszeczkę na ich stan techniczny, wiadomo, że zdarzają się różne usterki, a to łańcuch mi spadnie na tym rowerze, a to hamulce nie do, nie, nie do końca działają. Ale ogólnie bardzo jestem zadowolony z działania tych.
No według mnie to jest świetny pomysł. W końcu Szczecin zaczyna dorównywać do innych miast w Polsce, które już od wielu lat mają systemy rowerów. No i w zasadzie do innych miast europejskich. Myślę, że to jest dobry kierunek, którym miasto zmierza.
Jedyny ewentualny problem może być taki, że, że niektóre rowery, tak jak na przykład Naroda tam stoi, mają albo poluzowany łańcuch, albo siodełko się nie reguluje, ale to się raczej, raczej zdarza bardzo rzadko.
Ogólnie fajny pomysł, ale ludzie nie dbają moim zdaniem. Pierwszy raz jak zdarzyło mi się wypożyczyć rower, już y, przerzutki nie działały, hamulec był popsuty, siodełko wypadało.
To znaczy, pomysł się podoba super, super pomysł. Myślę, że to jest dobra inicjatywa. Coś takiego było potrzebne w Szczecinie, tylko myślę, jeśli coś bym, coś można by było może nie tyle zmienić, tylko dodać, to jest, może, mogłoby być więcej stacji. Myślę, że tutaj mieszkańcy by raczej byli też zadowoleni z tego, z tej idei, z, z, z większego, z większej ilości stacji po prostu. Żeby one były, ja, jestem, ja mieszkam na Pomorzanach na przykład i no najbliższą stację mam na Sowińskiego na przykład, więc no to jest, muszę zostawić rower na Sowińskiego i sobie już dalej podjechać tramwajem.
Jeżeli chodzi o ogólnie branie tych rowerów z bramek, trzeba się czasami naszarpać, to fakt. Też się spotykamy, nie tylko ja to mówię.
Generalnie bardzo dobry pomysł. Pochwala.
Tylko muszą być y, zwrot es em esowy koniecznie rowerów, jeżeli nie można ich przypiąć, bo jest problem też z dodzwonieniem się na infolinię.
Tak.
To jest też problem.
Mhm.
Poza tym super.
Super.
No i drogi rower.
Nie muszę wozić swoich rowerów w bagażniku i samochód niszczyć za te pieniądze, co tutaj trzeba zapłacić, to naprawdę, kurwa. Można jeździć śmiało. Także nasza opinia, myślę, że pozytywna.
Akurat jestem z Pomorzan i brakuje mi tego, że no niestety, żeby dojechać do pierwszej stacji, muszę przejechać trzy przystanki tramwajem. I to jest trochę irytujące, że właśnie są głównie niedaleko od siebie, ale nie są gdzieś tam, nie wiem, blisko cmentarza centralnego na przykład, albo gdzieś tam przy bibliotece P U M u.
Stacje są umieszczone w takim ścisłym centrum i fajnie by było, gdyby pomysł się sprawdził, mieszkańcy wypożyczają te rowery. Fajnie by było, gdyby były też gdzieś poza takim centrum.
Bramek brakuje przede wszystkim poza Śródmieściem. W Śródmieście jest całkiem duża ilość, ale brakuje w takich miejscach przede wszystkim przy uczelniach. Gdyż są rozrzucone po całym mieście i nie bardzo chyba studenci mają jak do nich dojechać jednak.
W kierunku Pomorzan na pewno, w kierunku Pogodna, na tamte, żeby pojechać sobie rejony, na uczelnię, tak jak tutaj mi mówi yy, moja koleżanka, a przede wszystkim na Prawobrzeżu.
Wydaje mi się, że tam, gdzie właśnie jadę, czyli na końcu Wojska Polskiego, w stronę Głębokiego, no tam by się przydało coś, tam by się przydało, naprawdę.
Jak często wypożyczacie rowery?
Dzisiaj drugi dzień. No tak, no, póki jest pogoda, to nawet codziennie. Tak, będziemy jeździć, także trzeba korzystać.
No to będzie piąty raz.
Pierwszy raz dzisiaj.